Tak naprawdę to jestem Marian, nie Michał. Tak mam w kwitach i nic bym w urzędzie, używając imienia Michał, nie załatwił, ale to jak zwykle w kryminale musi być coś e, zawoalowane, e, tajemnicze. Od czterdziestu lat zajmuję się tą tematyką w różnych stacjach telewizyjnych. No to jest sprawa chemii, to jest tak jak z kobietą czasami. No z jednymi się ma chemię, z innymi się y, nie ma. Myślę, że padało setki głupawych odpowiedzi na ten temat, w związku z tym nie będę odpowiadał. No mógłbym fachowym językiem odpowiedzieć, jak pewnie większość tych, którzy się zajmują kryminalistyką, odpowiedzą, że nie ma zbrodni doskonałej, są tylko niedoskonałe dochodzenia, śledztwa, czy też tam szukania sprawców.